Cześć! Prowadzisz biznes, na pewno więc komunikujesz się ze swoimi klientami i użytkownikami. Bo robisz to, prawda? Na pewno więc wiesz, jak ważna jest innowacyjność w podejściu do sprzedaży, jak ważna jest innowacyjność w podejściu do komunikacji z klientem. Ta innowacyjność powinna przejawiać się poprzez spersonalizowane komunikaty, poprzez rekomendacje zarówno w e-mailach, jak i na stronie internetowej, poprzez zautomatyzowaną predykcyjną analizę danych, wielokanałowość czy marketing automation. Najlepiej jeszcze, gdyby te wszystkie funkcjonalności, gdyby te wszystkie zagadnienia zamknięte były w jednym narzędziu. Ja mam dla Ciebie świetną informację. Novem powołało spółkę Entado, która zajmuje się wyszukiwaniem i sprowadzeniem na polski rynek e-commerce najlepszych światowych rozwiązań, które właśnie wspierają sklepy internetowe. Dzięki nim praca na analizie danych, na komunikacji, czy to drogą mailową, czy es em esową, czy komunikacji poprzez stronę internetową, która zawiera spersonalizację, która zawiera rekomendacje, czy wreszcie komunikacja w wielu kanałach, między innymi na Facebooku, czy na stronie internetowej właśnie, w e-mailach, stanie się czystą przyjemnością. Będzie prosta, będzie zamknięta w jednym ekosystemie i przyniesie pożądany skutek w postaci zwiększenia sprzedaży. Mam nadzieję, że Cię zainteresowałem, a jeśli tak, to zapraszam do kontaktu. Chętnie porozmawiam o tym, co możemy Ci zaoferować.